Dzień dobry. Mówię cicho, bo moje baby jeszcze śpi. Dzisiaj jest Boże Ciało, dlatego pospałem sobie trochę dłużej, bo do 5:00. I chcę wam na początek pokazać, co robię każdego ranka. Każdego ranka się modlę. Dzisiaj chciałbym wam pokazać, jak wygląda dzień takiego oszołoma katolika z Ciemnogrodu. Dzień Bożego Ciała. Dzień w dzień rano wmuszam litr wody z cytrynką na czczo. Zdrowe to czy niezdrowe, ja piję codziennie rano kawę przed śniadaniem. Pewnie to jest niezdrowe, ale w ogóle nie idźmy tą drogą. Teraz sprawa jest taka, jest święto, a tutaj katol pokaże, że trochę pracuje w święto. Cała moja rodzina śpi, jest godzina 5:26. Udało mi się uporać ze wszystkimi swoimi porannymi rytuałami. I teraz chyba dopóki ich nie będę budził około godziny 6:50, no to sobie popracuję. No. To nie jest tak, że chcę epatować swoją katolickością cały czas, ten krzyżyk tu stoi zawsze. Mam 41 lat, już próbowałem w życiu robić milion rzeczy, naprawdę, budować wiele, wiele rzeczy, miałem wiele pomysłów i mówię z własnego doświadczenia. Wszystko w życiu, co zbudowałem na własnym widzimisię, prędzej czy później się kończyło jakimś niepowodzeniem. Wszystko, co zaczynam i buduję jakoś w oparciu o modlitwę, na razie się udaje. My oczywiście nie jesteśmy protestantami, to nie jest tak, że ja teraz mówię, że zostań katolikiem, będziesz miał sukcesy, bo to trochę nie o to w tym chodzi. Jestem otwarty na wolę Bożą. Na razie jakoś wszystko idzie dosyć dobrze i ja wiem, że dzień, w którym zacznę budować znowu na swoich pomysłach i sobie, będzie dniem, w którym zaryzykuję znowu kolejną jakąś tam katastrofę. Natomiast dlatego wolę na wszelki wypadek uzgodnić z Panem Bogiem wszystko, co zamierzam robić. Dobra, siadam do roboty, mam godzinę 15 na pracę, czyli na coś, co w sumie chyba w życiu lubię najbardziej.
Witamy w Ciemnogrodzie.
Pierwszy dzień Przaśników przystąpili do Jezusa uczniowie i zapytali Go.
Słuchajcie, chciałbym teraz zwrócić się do ludzi niewierzących, czy też może po prostu niechodzących do kościoła. Bardzo często słyszę taką opinię, że mamy tu do czynienia z jakąś manipulacją, że to jakieś takie bezwiedne owce maszerują za księżmi, którzy nimi manipulują. Nie wiadomo do końca w jakich celach, ale chyba chodzi o władzę czy o pieniądze, że tu jest jakieś pranie mózgów czy coś podobnego. I chciałbym was prosić, żebyście nie myśleli w ten sposób. To jest po prostu nierozumowe. Jest niemożliwe, żeby przez tyle wieków takie masy ludzi szły kompletnie nie rozumiejąc, w czym idą. Możecie oczywiście myśleć, że jesteśmy wszyscy w totalnym błędzie, my katolicy. Do tego macie prawo. Ale jakby dyskredytować coś, zanim się to w ogóle zrozumie, no to jest trochę nierozumowe i też trochę bez szacunku. Możecie odrzucać w to, w co my wierzymy, ale spróbujcie najpierw to zrozumieć. Boże Ciało to jest potoczna nazwa uroczystości ciała i krwi Chrystusa. My wierzymy, katolicy, że Jezus jest obecny w Najświętszym Sakramencie. Bo tak nam sam powiedział, przynajmniej my wierzymy, że tak nam powiedział. Nie wchodząc w szczegóły, w XIII wieku papież Urban IV wprowadził Festum Corporis Christi. Nie jest moim celem popisywać się wiedzą z Wikipedii, bo to jest żenujące. Chodzi w skrócie o to, że powstało święto poświęcone wyłącznie Najświętszemu Sakramentowi. I coś, co komuś się wydaje może śmieszne, że tak łazimy po tych ulicach, to dla katolików jest po prostu procesją, w której idziemy w obecności Jezusa, którego jakby wyprowadzamy ze świątyni, żeby nie był obecny tylko w świątyni, w tabernakulum, ale powiedzmy przeprowadzamy go przez naszą codzienność, przez nasze życie, przez nasze ulice, żeby swoją obecnością też uświęcał cały świat, a nie tylko jakby mury świątyni. Pewnie jakiś teolog powie to 100 razy lepiej, a jeśli ja w ogóle gadam głupoty, też proszę mnie poprawić. I teraz każdy niewierzący może oczywiście mówić, że a. Jezus w ogóle nie istniał, b. Istniał, ale nie był w ogóle Synem Bożym i c. Istniał, może nawet był Synem Bożym, ale Kościół nie ma żadnego patentu, żeby się o nim wypowiadać, Kościół kłamie i nie ma obecności na przykład Jezusa w Najświętszym Sakramencie. Macie prawo uważać te wszystkie rzeczy, ale odrzucać i wyśmiewać Boże Ciało tylko dlatego, że wy w to nie wierzycie i zanim w ogóle zrozumiecie, po co ci wszyscy ludzie tam maszerują, to jest właśnie nie do końca super. Katolicy naprawdę rozumieją, po co idą tego dnia w procesji Bożego Ciała. Dzięki. Jest godzina 15, pokończyły się już wszelkie procesje i zaczyna się burza po procesji. Przypadek? Mam dla was zagadkę matematyczną. Jak myślicie, jaką liczbę parasoli mamy ze sobą?
Pięć. Raz, dwa, trzy, cztery.
Only because you got caught.